Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Łosicach to jedyna kompleksowa placówka kształcenia specjalnego w powiecie łosickim, działająca na rzecz dzieci i młodzieży niepełnosprawnej intelektualnie oraz ze spektrum autyzmu. Naszą misją jest kształcenie, wychowanie, przygotowanie do życia wychowanków na miarę ich indywidualnych możliwości na wszystkich etapach edukacyjnych. Nasz ośrodek to placówka ceniona i uznana w środowisku, nowoczesna, specjalistyczna, bezpieczna dla dziecka, przyjazna, otwarta na potrzeby środowiska lokalnego, odważnie podejmująca wyzwania edukacji i zmierzająca w kierunku podwyższania efektywności działań edukacyjnych, wychowawczych i terapeutycznych.
Szkoła podstawowa zapewnia edukację, terapię oraz wychowanie uczniom z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego ze względu na niepełnosprawność intelektualną w stopniu lekkim, umiarkowanym lub znacznym oraz z niepełnosprawnościami sprzężonymi, w tym z autyzmem. Celem kształcenia jest przygotowanie ucznia w miarę możliwości do samodzielnego życia, w którym pełnione role będą harmonizowały z jego potrzebami i oczekiwaniami społecznymi. Umożliwiamy uczniom zdobycie wiedzy i umiejętności niezbędnych do ukończenia szkoły podstawowej. Przygotowujemy ich do wyboru dalszej edukacyjnej drogi, wyboru właściwego zawodu, podjęcia pracy i godnego życia w integracji ze społeczeństwem. Zadania stawiane przed uczniami dostosowane są stopniem trudności do ich indywidualnych możliwości psychofizycznych. Usprawnianie zaburzonych funkcji oraz zdobywanie i utrwalanie wiadomości szkolnych odbywa się z wykorzystaniem aktywizujących metod nauczania przy pomocy różnorodnych środków dydaktycznych. Codziennie staramy się, aby organizowane zajęcia były barwne i ciekawe. Dzięki temu uczniowie odnoszą sukcesy, co wzmacnia ich samoocenę, odbudowuje wiarę we własne siły i umiejętności oraz wzmacnia pozytywną motywację do nauki.
Każdy uczeń ma szansę na odzyskanie radości życia, wyjście z izolacji, wszechstronny rozwój, włączenie się w życie społeczne i znalezienie swojego miejsca w późniejszym, dorosłym życiu. Szkoła przysposabiająca do pracy skierowana jest do uczniów z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu umiarkowanym lub znacznym. Celem edukacji jest przygotowanie młodzieży do pełnienia różnych ról społecznych, przygotowanie do dorosłego życia i podjęcia zatrudnienia na otwartym lub chronionym rynku pracy. Uczniowie w toku trzyletniej nauki poszerzają zakres posiadanej wiedzy ogólnej, doskonalą posiadane kompetencje społeczne, nabywają nowe umiejętności umożliwiające niezależne na miarę indywidualnych możliwości funkcjonowanie w przyszłości. Dużą wagę kładziemy na przysposobienie do pracy realizowane w pracowni gospodarstwa domowego. Młodzież ma możliwość zapoznania się z elementami szycia, ogrodnictwa, prac porządkowych oraz wykonywania elementów pamiątkarskich. A wszystko to po to, aby pomóc im w osiągnięciu osobistego sukcesu. Poprzez edukację, opiekę terapeutyczną i wychowanie Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Łosicach zapewnia każdemu uczniowi takie warunki rozwoju, które pozwolą mu jak najlepiej funkcjonować w otaczającym go świecie. Wychowujemy ich na ludzi odpowiedzialnych, kulturalnych, przestrzegających obowiązujące normy społeczne i szanujących ludzi. Stawiając na wszechstronny rozwój, przygotowujemy uczniów do samodzielności, aby w przyszłości jako osoby dorosłe mogły w jak najbardziej optymalny sposób zintegrować się ze środowiskiem, w nim żyć i pracować. Branżowa szkoła pierwszego stopnia kształci młodzież z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim. Nauka trwa trzy lata, a praktyczna nauka zawodu odbywa się na terenie placówki w dostosowanych klasopracowniach. Szkoła prowadzi kształcenie w zawodach kucharz i cukiernik. Kucharz zdobywa umiejętności z zakresu przechowywania żywności, sporządzania potraw i napojów oraz ich ekspedycji, a także obsługi maszyn i urządzeń stosowanych w produkcji gastronomicznej.
Przyszły cukiernik zdobywa umiejętności z zakresu technologii produkcji ciast, tortów, drobnych wyrobów cukierniczych oraz umiejętności zdobywania i dekoracji tych wyrobów. Głównym celem kształcenia zawodowego jest nauka posługiwania się podstawowymi narzędziami, a także wyrobienie nawyku pracy i wykształcenie elementarnych umiejętności związanych z wybranym przez ucznia zawodem. Przygotowujemy młodzież do życia w warunkach współczesnego świata, wykonywania pracy zawodowej i aktywnego funkcjonowania na zmieniającym się rynku pracy. Odpowiedni poziom wiedzy ogólnej powiązanej z wiedzą zawodową daje młodym ludziom kończącym szkołę możliwość sprostania wymaganiom współczesnego rynku. W ciągu trzech lat uczniowie zdobywają wiadomości i umiejętności niezbędne do przystąpienia do egzaminu potwierdzającego kwalifikacje w zawodzie kucharz lub cukiernik. A po uzyskaniu dyplomu potwierdzającego te kwalifikacje nasi absolwenci znajdują pracę w branży usługowej w kraju i za granicą. Integralną częścią naszej placówki jest internat. Działalność wychowawczo-opiekuńcza internatu odgrywa ważną rolę w procesie kształtowania osobowości wychowanków oraz przygotowania ich do samodzielnego funkcjonowania w społeczeństwie. Na co dzień uczymy naszych podopiecznych samodzielności i zaradności. Zapewniamy warunki prawidłowego rozwoju fizycznego, odpowiedniego odżywiania i racjonalnego wypoczynku. Atmosfera panująca w internacie sprawia, że wychowankowie mogą czuć się tutaj jak w domu. Codzienną, całodobową opiekę wychowawczą i pedagogiczną nad wychowankami sprawują wychowawcy poszczególnych grup, którzy organizują im ciekawe zajęcia rekreacyjne, plastyczne, kulinarne, wycieczki, biwaki, rajdy, ogniska, imprezy okolicznościowe, konkursy i wiele, wiele innych.
Szkoła dla rodziców jest jedną z form pomocy psychologiczno-pedagogicznej udzielanej rodzicom i prawnym opiekunom uczniów. Od trzech lat w spotkaniach grupy wsparcia biorą udział chętni rodzice, opiekunowie prawni, psycholog, pedagog, terapeuci, nauczyciele, wychowawcy oraz specjaliści zapraszani do placówki. Tematyka spotkań uwzględnia prośby i sugestie rodziców. Jest wynikiem obserwacji i diagnozy potrzeb uczniów oraz stawia czoła problemom współczesnego świata. Poruszane zagadnienia spełniają oczekiwania uczestników, dlatego do szkoły dla rodziców aktywnie uczęszczała blisko połowa naszych rodziców i opiekunów prawnych.